Zapraszam Was, abyście otworzyli Ewangelię według świętego Mateusza, dziesiąty rozdział, wersety od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu jeden. Mateusza, dziesiąty rozdział, dwadzieścia dziewięć do trzydziestu jeden. Możemy powstać wszyscy i razem przeczytamy to słowo. Zapraszam. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Oto słowo Boże. Możemy usiąść. Chyba że chcecie stać, ale niewygodnie trochę. E, dzisiaj mamy krótki fragment. I tak przygotowując się, tak tytułem wstępu muszę coś wam powiedzieć. Przygotowując się do tego tematu, gdzie czytałem materiały, które miałem też, z których korzystałem, uderzyły mnie takie słowa, które tam były, że prawda o Bożej miłości jest prawdą wiary. To jest, nie wiem, czy to jest oczywiste, czy nie, mnie to bardzo uderzyło, że głosimy różne rzeczy tutaj, mówimy o wielu rzeczach, ale staramy się mówić o rzeczach, które są prawdami wiary. Bóg cię kocha, Bóg jest miłością, to jest prawda wiary. To, że jest grzech na świecie, to, to, że jest grzech na świecie, to też jest prawda wiary. To, o czym dzisiaj będę mówił, mam nadzieję, że też to jest prawda wiary. O tym, że Bóg jest wszechmogący i dopuszcza różne trudne rzeczy na nas. I w dzisiejszym fragmencie zazwyczaj skupiamy się na takich ostatnich, ostatnich dwóch zdaniach, czyli u was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Zgadzacie się? Często może do tego wracamy, do tego zdania, czyli czujemy właśnie tą miłość Bożą, o której mówię. W tym fragmencie jest to powiedziane, że Bóg cię kocha, bo nawet wszystkie włosy ma policzone, jesteś dla Niego ważny. I dalej jest napisane, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli, czyli stanowisz wielką wartość w oczach Bożych. Znowu ta prawda o Bożej miłości z tego słowa przebija się do nas. Duch Święty nam stara się do nas przemówić właśnie. Prze- przepowiadane jest to słowo o Bożej miłości. Ale Uderzyło mnie to, że nigdy nie czytałem tego fragmentu, nie, nie, nie skupiałem się na tym fragmencie, gdzie wcześniej jest napisane o wróblach, że żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. To znaczy są momenty, kiedy wróble spadają. I można by ten dzisiejszy, to dzisiejsze głoszenie tak zatytułować, Gdy spadają wróble. Ten tytuł jest dość dramatyczny, mógłby posłużyć jako tytuł jakiegoś filmu, tak sobie pomyślałem. Ale taka jest prawda. Ojciec w niebie widzi każdego wróbla, każdy nasz włos jest policzony, jesteśmy ważni w Jego oczach, to co powiedziałem. Ale jest też druga strona medalu. Jest taki fakt, że są momenty, kiedy wróble spadają. To znaczy, są momenty, one często nam się przydarzają w życiu, że coś nam nie wychodzi, że przychodzą trudności, że przychodzi choroba, czasami nawet śmierć, że łamiemy nogi czasami w wypadkach różnych, tak? Zdarzyło wam się złamać kiedyś nogę? Chorujemy. Bardziej idąc drastycznie, modlimy się za kogoś modlitwą stawienniczą. Jesteśmy blisko Pana Boga. Robimy to na przykład od wielu lat, żyjemy w jakiejś zażyłości z Nim, a jednak ta osoba umiera, albo uzdrowienie nie przychodzi. Odchodzą bliscy ludzie, za których się modlimy. I wtedy pojawia się dramatyczne pytanie, dlaczego tak się dzieje, Panie Boże? Czy Ty jesteś, czy Ciebie nie ma? E, pojawiają się pytania, czemu Bóg dopuszcza do tego, co wygląda dla nas z pozoru, bo nie mamy pełnego, pełnego poznania, jak triumf dobra, jak triumf zła nad dobrem w tym momencie. Przecież Bóg jest miłością. I często tłumaczymy to i myślę, że słusznie. W wielu przypadkach tłumaczymy pewne rzeczy, które się wydarzają jako konsekwencje naszych grzechów, win, złych decyzji. Im jestem starszy, też widzę, jak Bóg jest logiczny, jak moje życie też jest logiczne, jak pewne moje wybory doprowadziły do, do takich gorzkich owoców. Ale nie zawsze jest takie łatwe przełożenie jeden do jeden. Nie zawsze jest ta logika taka w naszym umyśle, która, która, którą próbujemy rozwikłać te zagadki całego świata. Nie zawsze się, no, możemy znaleźć proste odpowiedzi na te pytania. Pamiętacie na pewno z Ewangelii według świętego Jana, przytoczę wam taki fragment. Jezus, przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomym? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże.
Myślę, że nie będę tego komentował. Uczniowie pytają, tak jak my czasem pytamy, kto zgrzeszył? Jezus odpowiedział, nie tędy droga. To nie jest taki prosty mechanizm. I próbujemy sobie ułożyć często właśnie, tak jak mówię, logicznie w naszej głowie pewne rzeczy. E, na przykład taką ścieżkę wybieramy. Muszę wycierpieć za swoje grzechy. Przydarzu, przydarzają mi się jakieś, jakieś krzywdy, jakieś nieszczęścia, to znaczy muszę wycierpieć za swoje grzechy. Przychodzi jakaś pokuta za moje grzechy. I w umyśle sobie to tłumaczymy. Wydaje nam się to logicznie, ale z drugiej strony mamy zderzenie z tą prawdą o Bożej miłości. To jak to jest, Panie Boże? Ja sobie to wytłumaczyłem logicznie, ale to się nie zgadza z tym, że Ty mnie kochasz. To kochasz mnie, czy mnie nie kochasz? I jakby walczymy z tą prawdą o Bożej miłości. I myślę, że to jest błędna droga. Druga droga jest taka. Jesteś, Panie Boże, ale kiedy przychodzą trudne momenty, to tak naprawdę Ciebie nie ma. Mówiąc kolokwialnie, pojawiasz się i znikasz. To jak to jest? Jesteś, czy Cię nie ma? Kiedy coś przychodzi trudnego, Ciebie nie ma. Czyli zaczynamy, zaczyna się taki akt niewiary trochę. Oddalamy się w tym momencie od Pana Boga. I to też jest moim zdaniem błędna droga. I chcę wam powiedzieć, że niemożliwe jest wielbić Boga za wszystko. Jeszcze raz. Niemożliwe jest wielbić Boga za wszystko, jeżeli myślimy, że coś wymyka mu się spod Jego kontroli. Albo gdy jesteśmy przekonani, że czasem On jest obojętny na cierpienie. Kiedy nie chcemy widzieć ręki Bożej w każdej sytuacji, to znaczy, że Bóg jest ponad tym wszystkim, że On czasem pozwala, na pe- żeby pewne rzeczy się w naszym życiu, życiu złe działały, wydarzały, które się dzieją wokół nas, to jesteśmy czasem jak to gliniane naczynie, o którym możemy przeczy- przeczytać w księdze proroka Izajasza, kiedy to gliniane naczynie kłóci się z, ze swoim garncarzem, z tym rzemieślnikiem. I możemy tak przeczytać. O co za przewrotność! Czyż może być garncarz na równi z gliną stawiany? Czyż może mówić dzieło o swoim, o swym twórcy? Nie uczynił mnie. I garnek rzec o tym, co go ulepił. Nie ma rozumu? Czyż powie glina temu, co ją kształtuje, co robisz? Albowiem jego dzieło powie mu niezdara. Czasami trwając w takim pytaniu non-stop Pana Boga, dlaczego mi się to wydarza? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Proszę, proszę, proszę. Jesteśmy właśnie jak ta glina, która kłóci się z garncarzem. Nie przyjmujemy tego, że Bóg tak naprawdę nad tym wszystkim czuwa, że On zna odpowiedź, ale my jej nie musimy zdać w tym momencie.
Mówimy, gdybym ja był Bogiem, zrobiłbym zupełnie inaczej. Dlaczego tak postępujesz? A Bóg mówi, moje myśli są inne niż wasze myśli, bo moje myśli nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. I prawdziwa wiara, do której dążymy, i mówię to przede wszystkim też do siebie, prawdziwa wiara, taka dojrzała wiara, opiera się na stwierdzeniu, że wszystko, powtarzam, wszystko jest poddane Jego woli. Wszystko, wszystkie rzeczy, które się wydarzają. I nic złego nie może się nam przytrafić bez zgody Pana Boga. I w pełni uwierzyć, to zaufać Mu, że On jest Bogiem wszechmogącym, wszechmocnym i nic nie dzieje się bez Jego wiedzy. Powtarzam jeszcze raz, nic się nie dzieje bez Jego wiedzy. Zaufać Mu to znaczy uwierzyć, że On ma w tym jakiś plan. Że jeśli przychodzi trudne doświadczenie, to jest w tym jakiś plan i cel Boży. Pozwala Bóg, aby te wróble spadały na ziemię. Pozwala, aby nam się to przydarzyło. I jeśli w to uwierzymy, jeśli wejdziemy w taką ścieżkę, i to jest trudna ścieżka wiary, to co mówię, wiem, że nie jest łatwe i sam tego doświadczam, że najbardziej przychodzi nam najłatwiej w momentach trudnych, w momentach takich naszych utrapień, od razu się wściekać, denerwować. Emocjonalnie podchodzimy z taką złością, dlaczego nam się to wydarza. I trudno jest uwielbiać wtedy Pana Boga. Ale chcę was przekonać, mam nadzieję, że to Duch Święty was przekona o tym, że warto uwielbiać Boga w tych trudnych sytuacjach, w tych trudnych doświadczeniach, bo tak naprawdę to skupiamy się w tym momencie na Nim. Wracamy do tego wszystkiego, o czym tu było mówione przez kilka tygodni, że Bóg ma być na pierwszym miejscu i Bóg cały czas walczy o to swoje pierwszeństwo. Jak czytamy, jest Bogiem zazdrosnym, ale nie po to, żeby nam coś zrobić na złość, tylko powiedzieć, że to On nad tym wszystkim czuwa, że właśnie jest tym Ojcem kochającym i mówi, zaufaj mi, moje dziecko. A kiedy przychodzą trudności, właśnie często skupiamy się na nich. Jakby te trudności nas obezwładniają. A powiedzenie, uwielbienie Boga w tych trudnościach to jest tak naprawdę akceptacja naszej słabości, uznanie naszej pozycji, tej gliny, która jest w Jego rękach. Uznanie naszej słabości, uznanie naszej pozycji. Nie jesteśmy na równi z Panem Bogiem, nie musimy znać wszystkich odpowiedzi. Możemy nie rozumieć Bożego zamysłu, który dzieje się w tym momencie. Możemy go uważać, że nawet nie jest dobry w tym momencie, bo nasze rozumienie dobra i zła jest ograniczone, jest zniekształcone, niepełne. Czasami pewne rzeczy przychodzą nam po latach, dopiero rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy się wydarzyły. Wtedy się na przykład buntowaliśmy przeciwko Panu Bogu, a potem przychodzi jakby zrozumienie.
E, ale możemy w tych trudnych momentach zaakceptować te rzeczy. Są dwie drogi. Znowu dwie drogi. Możemy zaakceptować, czy przyjąć w pokorze pewne doświadczenia i wtedy przychodzi tak naprawdę pokój, przychodzi wolność, przychodzi ulga. A możemy się buntować, możemy trwać w takiej postawie, e, pogrążając się albo w bólu, albo w agresji. I to nie daje trwałego owocu. To przynosi na chwilę tylko ukojenie, przychodzi na chwilę tylko spokój. W moim starym życiu, że tak to określę, słuchałem muzyki, która zwie się potocznie rock'n'rollową, tak to określę. I są takie zespoły, które mocno dołują. Jest taki klimat, który powoduje, że cały czas jesteś pogrążony, pogrążona w smutku. I na chwilę to daje satysfakcję, ale z czasem okazuje się, że jesteś człowiekiem, który tak naprawdę nie ma w sobie życia. Nosi w sobie w jakimś sensie śmierć. I to może być ta postawa smutku, nieakceptacji pewnych rzeczy, które przychodzą. A jest też, jest też muzyka, którą słuchałem, która jest bardzo agresywną muzyką. I trwasz cały czas w takiej postawie buntu, agresji. Jesteś wściekły, krzyczysz cały czas. Masz prawo do tego, ale jeśli cały czas krzyczysz, no to jesteś też niemile widziany. Jak gdyby czujesz, że nie, nie wchodzisz tak naprawdę w tą sytuację, stoisz cały czas obok, nie akceptujesz tego. Jesteś cały czas buntownikiem, cały czas na obrzeżach. I to też nie przynosi trwałego owocu. Nie można cały czas trwać w, postaci, w takiej postawie krzyku. Słowo Boże mówi, nie daj się zwyciężać złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. I skąd mamy wiedzieć, jak postępować w życiu też, kiedy przychodzą różne trudne sytuacje? I myślę, że odpowiedź przychodzi taka, że nie możemy szukać w sobie tej mocy, by pokonać zło. Tą zwycięską mocą zawsze jest Bóg. Czyli poprzez uwielbienie, poprzez skierowanie naszej uwagi w stronę Boga otrzymujemy pokój i wolność i może przyjdą jakieś też natchnienia, może przyjdzie jakieś uwolnienie, które, jakieś wskazówki, które dadzą nam odpowiedź, jak mamy dalej postępować. Ale ważne jest to, co mówię, żeby nie kierować naszej uwagi na zło, które nas atakuje, bo wtedy zaczynamy wciągać się w tą taką pajęczą nić, która nas albo doprowadza do smutku, albo do agresji, pojawiają się ciągłe lęki i wątpliwości. A kiedy uwielbiamy Boga w tej trudnej sytuacji, kiedy mówimy: Panie Boże, Ty masz władzę nad całym światem, masz władzę nad moim życiem, Ty nad wszystkim panujesz. Ja wierzę w to, chociaż mi jest trudno, ale ja wyznaję wiarę, że Ty, Panie, pozwoliłeś na to, to znaczy masz w tym jakiś swój plan, jakiś cel. Tak, tak naprawdę osiągasz wolność, jestem wtedy wolnym człowiekiem i pozwalam Tobie działać, Boże, w tej sytuacji. I chciałem wam Przeanalizować krótko jeszcze z wami przykład Hioba. Znacie pewnie tą postać biblijną. Człowieka, męża sprawiedliwego. sprawiedliwego. E, możemy przeczytać w pierwszym rozdziale. Nie ma na całej ziemi drugiego, kto by był tak prawy, sprawiedliwy, bogobojny i unikający grzechu jak on. Myślę, że często też tak postępujemy w życiu. Będąc teraz, że tak powiem, po tej jasnej stronie życia, po nawróceniu już kilka lat, staram się tak żyć. Oczywiście nie zawsze mi to wychodzi, nie jestem święty i nie będę święty, ale staram się tak żyć i przychodzą różne dziwne sytuacje, trudne sytuacje. Tak jak przyszło na Hioba. Szatan mu przyszedł do Pana Boga i powiedział tak: wyciągnij proszę rękę i dotknij jego majątku. Czyli daj mi go sprawdzić, czy rzeczywiście on jest taki bogobojny i sprawiedliwy. Na pewno ci w twarz będzie złorzeczył. I co robi Pan Bóg? Mówi, nie, hola, hola, nie zostaw tego człowieka. Znacie tą historię? Co mówi Pan Bóg? Mówi, okej, dobrze, pozwalam na to. Oto cały majątek jego w twojej mocy, ale uwaga, jest takie, tak, po kropce jest coś takiego, tylko na niego samego nie wyciągaj ręki. Czy Bóg pozwala na pewne działanie złego ducha, ale jest, jest pewien, że tak powiem, margines działania, poza który szatan nie może wychodzić, ale pozwala mu działać. To Bóg jest reżyserem. Jakbyście wyobrazili postacie w tej, w tej scenie, Hiob jest aktorem, może nawet pierwszoplanowym, jest ważnym aktorem. W tej całej scenie też pojawiają się jego przyjaciele, to są tacy aktorzy drugoplanowi, jest też szatan. Często odgrywamy różne sceny, ale to Bóg jest reżyserem. Bóg decyduje o układzie sił. I spadają różne nieszczęścia na Hioba, w tym śmierć najbliższych. Hiob wstaje, rozdarł swoje szaty, ogolił głowę, upadł na ziemię, oddał pokłon i rzekł słowa, które często może nam też przychodzą do głowy. Nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Dał Pan i zabrał Pan. Niech będzie imię Pańskie błogosławione. W tym wszystkim Hiob nie zgrzeszył, nie przypisał Bogu nieprawości. Dał Pan i zabrał Pan. Hiob jest wolnym człowiekiem. Dałeś mi, Panie Boże, Twoją władzą, Twoją władzą możesz mi to zabrać. Ja jestem wolny. Nie wnikam w to. Jest mi trudno. Będę o tym mówił, co Hiob też potem przeżywa, o czym mówi. Jest mi trudno, ale akceptuję Twój Boży wybór. To nie koniec kłopotów Hioba. Przychodzą kolejne nieszczęścia. Bóg mówi znowu, on jest w Twojej mocy. Życie mu tylko zachowaj. Znowu pewien margines działania. Hiob zostaje obsypany trądem złośliwym i co ciekawe przychodzi jego ukochana żona i mówi mu tak. Jeszcze trwasz mocno w swej prawości? Ona mu pomaga. Złorzecz Bogu i umieraj. Hiob jej odpowiedział, mówisz jak kobieta szalona. Dobro przyjęliśmy z ręki Boga, czemu zła przyjąć nie możemy? W tym wszystkim Hiob nie zgrzeszył swoimi ustami. Znowu Hiob pokazuje taką, taką heroizm wiary. Uczy nas może czegoś takiego. Bóg dał, Bóg zabrał.
Czemu zła nie możemy przyjąć, jeśli dobro przyjęliśmy? Potem pojawia się, pojawiają się fragmenty też rozmów z przyjaciółmi. Ostatecznie ci przyjaciele cały, cały czas sugerują mu, że zgrzeszył, że to jest konsekwencja jego grzechów. Hiob się broni przed tymi zarzutami, mówi, e, mam gotową obronę przed sądem, pewien, pewien, że jestem niewinny. Cały czas podkreśla, jestem niewinny. Mówi też wiele o Bogu. Mówi tak, On ma potęgę i rozum, rozsądek znać w jego planów, w jego planach. Gdy On rozwali, któż odbuduje? Gdy zamknie, kto by otworzył? U niego zwycięstwo i siła ma w ręku błądzących i kłamców, czyli ma pozytywny obraz Pana Boga, tego, który trzyma kontrolę. Ale ma też takie dołki i te dołki też się zdarzają w naszym życiu właśnie kiedy krzyczy Panu Bogu, kiedy mu wypomina tą, to, to, ten trud, którego doświadcza, to zło. Ile mam przewinień i grzechów? Ujawnij występki i winy. Czemu chowasz swoje oblicze? Czemu mnie poczytujesz za wroga? Czyli widzimy też taką ludzką twarz Hioba, który przeżywa mocno tą sytuację. Możemy się odnaleźć w tych słowach. Ciebie błagam o pomoc bez echa. Stałem, a nie zważałeś na mnie. Stałeś się dla mnie okrutny. Uderzasz potężną prawicą. Czy widzimy też, Hiob przechodzi różne trudne, trudną taką rozmowę. Wyrzuca ten swój ból, wyrzuca ten gniew. Ale nie trwa do końca w tej postawie. Dlaczego? Bo Bóg ostatecznie mu się objawia i przemawia do niego i mówi tak. Gdzieś był, gdy zakładałem ziemię. Powiedz, jeżeli znasz mądrość, kto wybadał jej przestworza, wiesz, kto ją sznurem wymierzył, na czym się słupy wspierają, kto założył jej kamień węgielny i tak dalej, i tak dalej. Jest cała przemowa Pana Boga, który pokazuje swoją potęgę, władzę nad światem. I Hiob rozumie, że jest takim małym robaczkiem przy tym wszystkim, że nie ma prawa rozmawiać w ten sposób z Panem Bogiem, nie ma prawa do końca, może wyrazić swoje uczucie, mamy prawo wyrazić swoje uczucia, ale nie mamy prawa stać cały czas w takiej postawie buntu przeciwko Panu Bogu. I Hiob pokazuje się jako człowiek pokorny, przyjmujący to wszystko i mówi tak, a Hiob odpowiedział Panu, jam mały, jam mały, cóż ci odpowiem? Rękę przyłożę do ust, raz przemówiłem, nie więcej, drugi raz niczego nie dodam. I mówi dalej, wiem, że Ty wszystko możesz, co zamyślasz, potrafisz uczynić. O rzeczach wzniosłych mówiłem, to zbyt cudowne, ja nie rozumiem. Dotąd Cię nie znałem, ze słyszenia obecnie ujrzałem Cię wzrokiem, stąd odwołuję, co powiedziałem, kajam się w prochu i w popiele. Hiob okazuje się jak człowiek pokorny, przyjmujący wolę Bożą i to go ratuje. W tym momencie właśnie Hiob jest tym, który nie zgrzeszył. Pan przywrócił Hioba do dawnego stanu, gdyż modlił się za swoich przyjaciół. Pan oddał mu całą majętność w dwójnasób. Ta wierność Hioba jest jakby wynagrodzona. I Hiob jest dla nas takim przykładem, myślę, może gdzieś takim odległym, wysokim, heroicznym, ale jest dla nas przykładem, jak postępować, jak rozmawiać też z Panem Bogiem.
I to, żeby uwielbiać Boga w przeciwnościach, to jest droga do naszej wolności. Wewnętrznie zawsze wpatrywać się w Boga, który jest miłością i nas kocha. I aby Go uwielbić, nieważne co mówią uczucia, co mówią dane, co, co dane okoliczności, jak wyglądają, jak wyglądają nasze myśli, zawsze mamy możliwość pokonania tych myśli. Uznajemy przez wiarę, przez wiarę uznajemy, że Bóg jest ponad tym wszystkim i nic nie dzieje się bez Jego wiedzy. Choć teraz tego nie rozumiem, może przyjdzie, mam nadzieję, że w niebie przyjdzie pełne zrozumienie, ale akceptuję to. Staję w postaci, w postawie pokornej jako Twoje stworzenie i akceptuję to. I uwielbiam Cię, Panie Boże. I zapraszam Was teraz do modlitwy, do, będzie wystawiony Najświętszy Sakrament. I pomyślcie o takich właśnie sytuacjach, które teraz Was dołują, o trudnościach, które macie, które może od jakiegoś czasu są w Waszym życiu. Czy uwielbiałeś Pana Boga w tych trudnościach? Czy wyznawałeś tą wiarę, że Bóg jest ponad tym wszystkim? Że On o tym wszystkim wie? Że On to wszystko jakby zaakceptował nawet? Że ma jakiś plan na twoje życie w tym wszystkim? Pomyśl o tych sytuacjach i zapraszam was do podchodzenia do Najświętszego Sakramentu i w takich, takim kontakcie, tak powiem, intymnym z Panem Jezusem oddawania Mu to. Ale jedna uwaga, bo ktoś mi kiedyś powiedział, że często robimy coś tutaj stadnie, że tak inni idą, to ja też polecę. Nie musisz wychodzić, nie musisz tego robić. Możesz to zrobić w ławce, możesz stanąć nawet w ławce. Nie, nie patrz na innych. Idź za swoim sercem. Zapraszam do takiej modlitwy.